Oto jak telefon po cichu niszczy związek, kiedy jesteście niby obok siebie, ale jednak w telefonach. To zjawisko profesjonalnie nazywa się phubbing, kiedy jesteś obok partnera, ale twoja uwaga jest w telefonie. I dziś dzieje się to coraz częściej, bo ekran stał się łatwiejszym miejscem niż rozmowa. Ludzie uciekają w telefon, bo tam mogą oderwać się od emocji, od napięcia, od codziennych frustracji. To dlatego zamiast rozmawiać, przewijamy, zamiast przytulić, odpisujemy i zamiast być obecni, znikamy, choć fizycznie jesteśmy obok. I właśnie w taki sposób powoli rozluźniają się więzi w związku. Nie przez jeden moment, ale przez tysiące małych chwil, w których nie byliśmy naprawdę razem. I telefon sam w sobie nie niszczy związku. To brak obecności, rozmowy i emocjonalnej uwagi sprawia, że przestajemy czuć się ważni, bo w relacji nie chodzi o ilość czasu razem, tylko o jakość obecności. Dlatego jakie są moje rozwiązania dla Ciebie w tej sytuacji? Ustalcie w związku moment w ciągu dnia bez ekranów, na przykład wspólne posiłki lub wieczorne rozmowy. Nauczcie się wracać do siebie po trudnym dniu nie przez wiadomości, tylko przez słowa i przez dotyk. I zamiast uciekać w telefon, zapytaj, co czuję, że potrzebuję ucieczki. A jeśli czujesz, że temat dotyczy również Ciebie i za dużo czasu spędzasz w telefonie, napisz komentarz relacja, a podeślę Ci link do mojego przewodnika, dzięki któremu przepracujesz swoje emocje zamiast od nich uciekać.